Siemaneczko ludzie, z tej strony plx.
Zabijaka 123.
I lecimy na modach typu Squirtle, czyli Pokémon mod. Tak, wziąłem sobie bonusową skrzynię. To jest mój Pokémon, tam po lewej. O, fajne, fajne ity.
Plix, myślisz, że mógłbym ci założyć kanał?
Może kiedy indziej, nie dzisiaj. Wiesz?
Okej.
Na jakim ja trybie gram w ogóle?
Okay. Normalny.
Na pewno? Ja sobie wezmę na razie łatwy. Żeby nie było!
<laughs>
Żeby to przy was, żeby nie było, że czy ty w ogóle. Gdzie mam? O, jak fajnie.
A zetnij drzewo jakieś. Pokaż, jakie mod działa.
Dobra. Trochę to ścina. No bo mam Treecapitator i wszystko mi spadnie elegancko, nie? Rozumiesz? Patrz. Zetnie tylko jeden klocek. Poszło! Oj, trochę to przycina. Magia, widzisz? Magia.
A się Minecraft loguje.
No bo tyle modów grałem. Ogółem. Szumy spady.
No ogólnie to.
Coś się pali? Nie, to Pokémon jest!
Chuj.
Nie, to nie jest mój. Jak się wybiera Pokemona?
Zabij.
Nie, on jest mocny. On jest mocny, ziombal. Magikarpia widzę chyba. Jest poklija. Kurczę. O, Magikarp. To są Magikarpy.
Zaczekaj chwilę. Magikarp.
O Boże! A jak mam Pokemona wybrać?
Turn to cool.
M. Halo, halo? W ogóle, popatrz, Magikarp. Jak ja mam wybrać Pokemona do walki?
Normalnie.
Nie da się chyba.
Zabij tego ptaka.
Czekaj.
Turn to cool.
Squirtle. Wybieram cię. No wybieram cię, ziombal. Teraz Q może? Nie, nie chciałem wywalać siekiery. Moja nie oddam. I w ogóle to zużyła tyle, ile bym zużył. O nie, on jest mocny. To nawet...
Zabij.
Co? Siekiery?
Aha.
To skillofa go wezmę. Butter Tower już? Serio? Tak, Butter Towery też mam wgrane.
Tak?
Ziombal.
A to jest
<gasps> Marzyłem, żeby go mieć w Pokewars.
A ty ten, to jest osobny mod na tą wieżę?
Tak. On jest słodki.
Jak się nazywa? Butter Tower mod?
Battle Tower. Ej, nie da się go bić. <laughs> Nie da się bić Pokemonów, co za chamstwo. Mareep, Mareep. Mareep. Swiloa chyba też słyszę. Tak, jestem znawcą Pokemonów.
Uzależnię się.
No, kiedyś.
No i do tej wieży.
Nie, z takimi itemami. Zabiją mnie.
A co tam jest w tej wieży?
Boss na samej górze.
No?
No.
Jaką wysokość ma ta wieża?
Kilka pięter, kilkanaście. Boże, te mody wszystkie. Pokémon mi pomoże z tym bossem. Mój drogi Squirtle. Trochę tych modów wgrałem.
Nie ma to jakby zyczu. Co nie?
No.
Dobra, o, przestało przycinać. Twój komputer z tym nie wyrabia wszystkimi modami.
O, nawet o twoim nie wspominał.
Mój PowerPointa nie odpala, więc jest cicho.
A gdzie wejście?
O! Jak się wybiera Pokemona?
Moves.
Water, moves. Take tail whip słaby. HP 20, słabiutko.
Czyli tyle, ile ty.
No tak, no to w sumie ej. Ale jak na Pokemona to trochę słabo. Siódemką się go... Ej. 7? Dobra, wiesz co, ja może z Pokemonami na razie zadzierać nie będę. Siema, zombiaczku. Wąsy Izaka sieją postrach tu. Wąsy Izaka zamienią ciebie w gnój.
Tam, O Jezu.
Czekaj, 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 jaskinię.
Okej, pajączki.
Bij, o Boże, palę się. Boże, już mnie biją, już mnie biją. Ten koty.
Dobra.
Zginął? Super. Pokemonie, ratuj mi dupę. Nie!
Ha, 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 ha.
Padam. Dobra, a jednak nie. Okej, żyję.
Please.
W sumie.
A włączyliśmy nagrywanie?
Tak, włączyłem. Nie. Z czego to muzyka? Pokémon. Tak jakby z Uncharted trójki. Wiesz?
Właśnie do lawy.
Biedny Pokemonek. Minum! Minumku.
Dobrze mu tak.
Wybrałem Pokemona R. Okej, już wiem, jak się Pokemona wie. Miltank, Boże. Wioskę widzę! Uratują mnie.
A.
No, mam farta, mam dużego farta.
Radzę ci, wiesz co? Zebrać wszystkie plony.
A jak się atakuje? Bierzesz go. Bierzesz go, Squirtle.
Dobra, idź do tej wioski lepiej.
No idę, a tam jeszcze Battle Tower jest, kurde. Więc zalecam ostrożność, nie?
Zbierz plony i zacznij handlować osadnikami.
Patrz, co znalazłem.
Idź tam!
Patrz, co znalazłem.
Idź tam właśnie.
No właśnie, tu idę.
Skrzynka
Czekaj, ja sobie zbiorę jeszcze to.
Kamienny.
Nie opłaca się dawać.
Ale tam już jak to robisz, to to.
Ograbiam osadników. Ziombal i jeszcze tak strasznie laguje. Już muzyka fajna. Uuu, o, jedzonko i sztabka żelaza.
O.
I oczywiście...
Załóż na siebie.
Jasne. No i już jakoś wyglądam. Squill. Ten Pokémon jest uroczy. Przyznasz.
Może.
Uroci. On później ewoluuje też ładnie.
Dobra.
Teraz.
Pokémon ma też ładną ewolucję, nie no. Ja się boję tu <laughs> mieszkać już. Czekaj, ja sobie zetnę drzewo. Jakieś małe, może brzózkę.
Ile trwa odcinek?
Czekaj, już sprawdzam. Nagramy od razu ze dwa. Ej, może ja tą muzykę ściszę. Muzyka.
Ha.
Co?
Dobrze postąpiłeś.
Wkurzała. Wkurzała.
O. Może wykopiesz glinę?
Nie, nie lubię gliny. Przynajmniej na teraz. Na ten moment nie będę jej kopał. I zaraz się osiedlę tutaj na środku jeziora.
Też tak bym zrobił.
No, to jest mądra decyzja moim zdaniem. Wiesz dlaczego? Bo na środku jeziora jest bezpiecznie.
Bo...
I żaden mobek mi tam nie wlezie.
Zwłaszcza jeśli jest głębokie.
Co ja? Minecraft jest głęboki i szeroki jak mój tyłek. Ten odcinek będzie miał zabijaka tak z pół godziny, bo to jest pierwszy odcinek, dobra?
O, nie. Mój pierwszy odcinek miał 20 minut.
Dobra, niech ci będzie. To od razu nagramy dwa i tyle. Niech ci będzie, od razu nagramy dwa, jak bardzo chcesz. Ten Treecapitator bardzo ułatwia życie. A ja nie dość, że jestem leniwy, no to wiesz.
No. O właśnie nie wiem.
No to teraz już wiesz. Chciałbym pokonać tamtego Pokemona, co widać go w prawym górnym rogu. Tylko nie wiem, jak się atakuje moim Pokemonem. Albo tego po lewej. Tam jest jakiś pomiędzy drzewami.
Serio?
Chociaż jakiś chyba dobry. Pok.
Ile ci to podwaja te drewno, czy co?
Nie. Zbiera mi tyle, ile by normalnie zebrało. Serio.
Ciekawe ile teraz to.
Zobacz, ile mam sadzonków.
O!
Jabłuszka też mi daje, więc...
Heater, heater.
Nie, to nie cheaty, tylko...
C H E A T R. A nie H E A T R.
O, Potina. Ognisty Pokémon. Taki znawca.
Mam nadzieję, że usłyszę komplement, a nie hejt.
Na ciebie?
Nie. Ogólnie to agresywne dziewczynki to hejterki.
Nie wszystkie.
No właśnie.
Niektóre są ładne.
Hejterki?
Szczególnie z tyłu. <laughs> Sprawdzałem.
Hejterki? <laughs> A hejterki?
<laughs> No ja żartuję.
A hejterki?
Nie wiem, nie sprawdzałem.
Wow, wyrzucił, wyżygał Pokemona.
Nie.
Wyżygał Pokemona.
Ja nie.
No tak, utop się.
Tamten jest ładny, widzisz? Nie, Pokemona utopię.
Dobra, dobra.
On jest wodny, więc się nie utopi, geniuszu.
Serio.
Tak. O, Magikarp.
Karp?
Tak, Magikarp. Wiem, jak to brzmi.
Karp jest
Karp na święta. No, w sumie święta już niedługo, nie? Co planujesz? Dostać sobie na święta?
Samsung Go Me.
Legenda gdzieś się zespawnowała. O, stary. Ja bym chciał, wiesz co dostać?
No.
X-Winga z klocków Lego.
Tak?
Tak. O, on jest głupi, ale mogę spróbować go pokonać.
Squirtle.
Bierz go, Squirtle.
Squirtle.
Go bierz.
No bierz go!
A gdzie jest biom Plainsy?
No na tym bionie. Bierz go!
To nie jest biom Plainsy. Teraz czekaj, musisz zacząć.
Dobra, chwilę zaczekam. Cięcie! Już jesteśmy po krótkiej przerwie. Tak, po króciutkiej dosłownie.
No właśnie.
Bo był mały problem. Houston, Houston, no, Houston, Houston. No odpowiadaj, zabijaka!
No Houston, Houston, co się dzieje?
Mamy problem. Nie wiem, po co instalowałem te Pokemony. Znaczy Pixelmony, przepraszam, nazwy mi się pomyliły. Put kurde. Leć klocku, woohoo! I od razu jaśnie się zrobiło.
Ojej.
Dobra, idę po
Gdzie ta legenda twoja?
Nie wiem, gdzie się zespełniła i nie wiem, gdzie jest.
Ha, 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 dobrze. Ile ty masz w ogóle drewna?
Nie mam dużo. Co ja mu mogę dać? Co się tam działo?
Skąd mam wiedzieć?
Ale nie.
Idź do legendy.
No szukam jej. Caterpillar, jaki mały.
Wow, naprawdę?
One się tak nazywają, geniuszu. O, dostałem nasionko, super.
Czemu ich nie zabijesz?
Nie, bo ja chcę go złapać.
Aaaa!
Jaki słodki. Teraz giń!
Nie da się.
Jak ja mogę zaatakować?
Nie da się.
Aha, jednak się da. Fight! Okej. Waiting. Biją się, patrz, biją się! Biją się Pokemony!
Squirtle.
Fight. To, co, czego?
Squirtle!
O, jak to słodko. Fight. O, fuck.
Jasiu.
Run. Waiting. No uciekaj! Run! Nie, nie. Wracaj mi tu. Będę musiał go jakoś wyleczyć, tylko gdzie ja puchę chrupki znajdę albo ulubiony napój. Ty, co ty jesteś, Boże? Nie, ja... Pikachu!
Gdzie legenda?
Pikachu, no nie, run. No nie. Pikachu jest legendarny. Nie, mam. Fajnie, dobra, walczymy z tym Pikachu. <laughs>
A jak Squirtle zginie?
To się odleczy.
Zginął.
I dobrze.
Shit. Ty kutasie, jesteś moim ulubionym Pokemonem. I zabiłeś mi Pokemona? Ty kocie. Jak ja mam go teraz uleczyć?
Nie da się.
Stats. HP. Gdzie jest HP?
Nie ma. No było właśnie.
Painted water. Jak mam go uleczyć?
Nie da się.
Jak mam cię uleczyć, Pokemonie?
Nie da się.
Cancel. Mogę mu imię nadać w ogóle.
Wow.
No. Czemu ty nie żyjesz, Pokemonie?
Bo nie.
Głupi Pokemon. Przestaję od teraz grać w Pokemony. Czemu nie mogłem dostać dwóch starterów?
Bo nie mogłeś.
W sumie to serio, to mówisz prawdę. Bo można dostać tylko jednego startera na grę. To bardzo kolega, taki murzyn. O, 11 szmaragdów sobie chciej. Pomarzyć możesz.
Nie dostaniecie.
Nawet jednego wam nie dam!
<laughs> Zaraz ci to Iron Golem zaatakuje.
Iron Golem? Nie. Nie ma tu Iron Golema.
Skąd wiesz?
Usunąłem je. Chamskie cheaty, usunąłem Iron Golemy.
No naprawdę to...
Nie, mam ponad stak drewna.
Flix.
Mam ponad stak drewna, nie odzywaj się.
O, naprawdę?
A jabłków mam strasznie mało.
Zdarzyj się.
Boże.
Ha, ha, atakowanie villagera.
Dobra, dobijmy tą siekierę.
Trzymaj tu.
Na chwilę, tak? Dobra, łapką go już dobiłem. Dobra, czas na tego gnojka. A, nie może się bić, no tak. Głupi Squirtle. A, nie masz nic dla moich Pokemonów, kocie.
A to jest niego penis jebany.
Dix.
X w akcji.
Zabiłem dziada.
Wow, świetnie! Mobzilla.
Gdzie?
Nie ma.
Okej, dobra. Pokemonku, dlaczego mi to robisz? Bo mogę. <laughs> To szczerze jest takie, bo mogę.
O, teraz będę się 4 staki.
No około. Wow!
Sewillę na survivalu możesz zbudować.
Ja chciałem go używić, a nie.
Drewnem.
Co? Wszystkim.
Flix, naprawdę.
Może jabłkiem? Co? Ej, jak myślisz, jabłkiem się uda?
Nie. A jak jesteś chory, to zamiast brać antybiotyk, to bierzesz jabłko.
Tak.
O, już ci.
Jem jabłka, jak jestem chory. O, gamoniu.
No ale to chyba nie bierzesz zamiast lekarstw, nie?
Jak to nie?
Odkładasz antybiotyk, a bierzesz jabłka?
Pewnie.
Ja.
Jakim... Ty no.
O, umarł, umarł, chodź na pogrzeb, na pogrzeb, na pogrzeb, na pogrzeb, na pogrzeb.
Nie! Mogę go uleczyć, tak serio mówiąc.
O nie.
Tak, da się.
No nie.
Status ok, widzisz? HP. Jak się leczy Pokemonowi HP?
Nie da się.
No.
Suku U I R T.
No ładnie to brzmi, nie? Tylko...
Squirrel.
HP, ej, HP niby 20. Ale tu pisze, że ma 0.
Fainted.
Status ok, no weź go wylecz, kurde.
Nie.
Co za Andrzeja. Komonia, idziesz do kosza.
Nie da się go usunąć.
Jak się nie da?
Przejąłeś ten domek na wyłączność. Zmień punkt respawna. Zbierałem tutaj, jest w tych village'ach jest takie coś, że możesz tam zebrać wełnę. Wiesz?
Gdzie? A, te takie. Chyba wiem, o czym mówisz. Chyba. Czekaj, Andrzej, patrz teraz.
Jaki kurwa znowu Andrzej?
Teraz. Jesteś pan dzielny. Umiem, mam taki sposób na craftingi.
Wow, ale super! Patrzcie.
Zawodowo! Zawodowo craftuję itemy, polecam się na przyszłość. Nie.
Zrób sobie taką ladę tutaj.
Już wiem. Taką, nie?
Nie, nie, nie. Patrz, ja ci to zrobię.
Czekaj, ja chyba wiem, co masz na myśli, ale...
Nie, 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 nie. Nie, ja ci, ty nie wiesz, ty nic nie wiesz.
Czekaj, już chyba 20 minut. Czekaj, sprawdzę zaraz ile minut.
Ja ci to zrobię, dawaj to.
Zaraz, w następnym odcinku, bo chyba już jest 20 minut.
Odejdź to.
Nie, jeszcze nie, dobra. No to zrób, no zrób.
Ja ci to zrobię, pokaż. Trzymaj mikrofon.
No trzymam, trzymam. W ekwipunku to masz 4 te. Aha, wiem, co masz na myśli. Aha. Jakbym nie zgadł. No i tak, no zostaw to tak. Zostaw to tak. Kutosie.
Ale nie będziesz mógł tam wchodzić.
Nie, bo tu mój crafting jest, geniuszu. Zrobię to tak.
Avada Kedavra.
Boże, ty znowu z tym, za dużo Pottera się naoglądałeś.
Oj nie.
No i tak, tak, tak. Co ty robisz?
A ty obejrzałeś wszystko?
Większość Potterów, no.
I czego nie obejrzałeś?
Znaczy w sumie wszystkie, tylko... W sumie wszystkie Pottery, tylko jak wyleczyć tego Squirtla?
Zaklęciem.
To nie jest Harry Potter, ziomek.
Ale ja gram w Harry'ego Pottera, ale już całą grę zrobiłem.
No wiem.
Tam gdzie Snape zabił Dumbledora.
Gdzie ty masz te takie? Nie ma ich tu.
Kogo my... O, ja ci pokażę gdzie.
Ale w ogóle zobacz, że tam się zbugował ten. Nie ma opcji.
Pokaż, ja ci pokażę to.
Zostaw, nie ma tego.
Jest!
Dobra, czekaj.
Musisz obejść całą wioskę, zobaczyć przecież.
Czekaj. Ziombal, czekaj, ja może sobie tę skrzynkę zrobię. Ale zrobiłem, to może parę itemów w niej zostawię. No dobra, to tak. Parę itów, wszystko. Piecyk to ja tutaj zaraz położę. Crafting też zresztą. No co tak jasno nagle? Noc jest to tak jasno. Zobaczysz? Tutaj będę spał.
Dobra.
Tak sobie położę tutaj łóżko i będę taki obmurowany.
No dobra, idź.
Czekaj, ja muszę mieć porządek w ekwipunku. Sorry, nic ci na to nie poradzę.
Ale idź już i zobacz, czy na pewno ma...
Jak będą, to pozbieram. O, dzień wstaje. Fartem jestem. Fartem jestem, nawet jeżeli tutaj nie znajdę tych wełniaków. Tam jest jeden, patrz, tam jest jeden Battle Tower. Tu jest drugi Battle Tower. Wbiłbym sobie flya i bym poleciał na jego szczyt. Na to?
O nie, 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 nie.
To nie, no mówiłem, że tu nie ma tych.
O dobra, kończ odcinek, dobra?
Kończymy powoli. W ogóle, what? Czy tutaj jest domek w tym? Andrzeju? To jest normalnie domek z wioski. Tam są w środku osadnicy, ziom. W tym Battle Towerze są osadnicy.
Trzeba ich uratować.
Nie. Kto tak powiedział?
Ja.
Co mnie to obchodzi?
O, debil.
Nie będziemy, nie będę...
Debil ksiądz. Dobra, kończ odcinek!
Girafini!
Koniec odcinek.
Dobra, trzymajcie się, cześć.
Pa!